Siemanko, zapraszamy razem z nami na słoneczną Teneryfę. My znajdujemy się tutaj w styczniu, temperatura nas rozpieszcza. Po wylądowaniu 26 stopni na termometrze. Jesteśmy w miejscowości Adeje. W dalszej części filmu zobaczycie wycieczkę do przepięknej wioski, jaką jest Maska, oraz w drugiej części naszego pobytu na Teneryfie zobaczycie wycieczkę do Loro Parku. Zapraszamy!
Gdzie lecimy, chłopcy? Dziewczęta?
Na Teneryfę.
Nie, a nie do Hurgady?
Kiełbasy.
Do kiełbasy? Choinka w styczniu. Kręcisz. Ej, nawet się z bliska się
Dialog przeprowadzimy.
Tus actitudes no me hacían bien. Te dije bye bye, baby, bye bye. Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo bye bye, baby, bye bye. No me esperes, no volveré, no volveré. Prometiste cambiar.
Wylądowaliśmy. Teneryfa przywitała nas przepiękną pogodą oraz wysoką temperaturą. Jest trochę wietrznie, no ale cóż, to są Wyspy Kanaryjskie, wszystko ma swój urok.
Ta, co przecina całą.
Z lotniska jedziemy podstawionym autokarem do naszego hotelu w miejscowości Adeje. Po drodze przebitki z pięknych, rozpościerających się krajobrazów.
Zimne piwko, zimne piwko. Olisia pilnujcie.
Będziemy jakieś zadanie no przynajmniej, no.
Nie, jeszcze nie.
Dzień dobry, witamy ze słonecznej Teneryfy. Mamy dzisiaj styczeń. Pogoda nam znowu jak zwykle dopisuje, oby tak zostało do końca naszego pobytu. Jesteśmy w hotelu Tropical w rejonie Adeje. No i zapraszam na dalszą część filmu. Podoba Ci się?
Jest kiedy byś...
Fajnie?
Nie, nie, nie był.
Biorę kartę, otwieram drzwi pokoju. No chyba nie działa, rozumiem, podoba się.
Nie, bo mam
Si ya me fui es para no volver más. Dime qué quieres si todo lo tienes. Ya no quiero verte más. Tus actitudes no me hacían bien. Te dije bye bye, baby, bye bye.
Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo
I co, dobre?
Nie wiem, jeszcze nie zjadłam.
Smakuje pani?
Wyśmienite.
Oli, dobre?
Nie.
no me hacían bien. Te digo bye bye, baby, bye bye bye, baby, bye. Ey, ey, ey.
Po przybyciu do hotelu oczywiście udaliśmy się po całej podróży wygłodniali na obiad, uzupełniliśmy płyny i uznaliśmy, że idziemy się porozglądać po okolicy.
Prometiste cambiar y mira que tus actitudes no me hacían bien. Te digo bye bye, baby, bye.
Wspominałem na początku filmu, że Teneryfa przywitała nas bardzo wieczną aurą. Na załączonym obrazku możecie sobie teraz obrazować, jak bardzo wiało.
Para no volver más. Dime qué quieres si todo lo tienes. Ya no quiero verte más. Tus actitudes no me hacían bien. Te dije bye bye, baby, bye bye. Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo bye bye, baby, bye bye.
Oj, dużo tych zachwytów nad tą wyspą, ale Teneryfa naprawdę na to zasługuje. Jest tak unikatowa i przepiękna, że słowami ciężko ją opisać, lepiej ją nagrać. Nieopodal naszego hotelu znajdowała się przepiękna czarna plaża, która bardzo nam przypadła do gustu. Zobaczcie sami.
No me esperes, no volveré, no volveré. Prometiste cambiar y mira que tus actitudes no me hacían bien. Te digo bye bye, baby, bye. Te digo bye bye, baby, bye.
Mamy kolejny dzień i kolejne przygody. Dzisiaj mamy w planie zwiedzanie wioski Maska. Sama podróż do tej wioski jest niesamowitym przeżyciem ze spektakularnymi widokami. Nie można tam niestety latać dronem, a szkoda, bo ujęcia byłyby jeszcze o wiele piękniejsze, ale sama wioska sama w sobie jest przepiękna. My zatrzymujemy się w restauracji z widokowym tarasem, gdzie na pewno sobie coś zjemy, a w sumie też to zobaczycie. Po obiedzie udajemy się na widokowy taras. Niestety przejrzystość jest taka średnia, więc nie ma takiego spektakularnego widoku, ale sam klimat tej wioski ma w sobie coś niesamowitego. Fauna i flora na tej wyspie jest naprawdę unikatowa i jedyna w swoim rodzaju. Podejrzewam, że tylko takie rzeczy, jakie widzicie na Teneryfie, są tylko tam i tylko tam do zobaczenia.
No i tutaj należy wspomnieć oczywiście o Marcinie. Wielki szacunek za spokój, kunszt i opanowanie kierowcy na tak ciężkiej drodze. Jesteśmy na miejscu. Zaparkowanie w tej wiosce graniczy z cudem. Jeżeli jesteście samochodem, naprawdę musicie uzbroić się w cierpliwość. Na wstępie wita nas przepiękne drzewo, a my udajemy się do centrum Maski.
Ale to było ładne.
Puente.
Ale ma 3,6 opinię.
Ile?
3,6.
Tak?
<laughs> Ale widok rekompensuje.
Ale widok rekompensuje, no.
Chciałem, że...
A tutaj byliście czy nie?
Nie.
Nie schodziliśmy.
Nie schodziliśmy.
Powiedział, że to jest GoPro, a powiedział, że
Zjedliśmy tam i wróciliśmy.
Mogę GoPro.
Nie.
Mega. No to wejdź. Żeby dotrzeć do tarasu widokowego, musimy pokonać około kilkadziesiąt schodów z kamienia czarnego. Po drodze mijamy jakiś bar, można w nim sobie zakupić coś do picia, jakąś przekąskę, cokolwiek. W drodze powrotnej z Maski postanawiamy, że na dzisiaj to nie będzie jeszcze koniec atrakcji, więc udajemy się na Los Gigantes, ogromne klify, które robią również ogromne wrażenie.
Te dije bye bye, baby, bye bye. Yo sé que quieres volverme a tener. Te digo bye bye, baby.
Pod samymi Los Gigantes znajduje się plaża, ale uwaga, jest czynna tylko do godziny 17, więc jeżeli chcecie tutaj przyjechać po południu, miejcie to na uwadze. Mamy znowu kolejny dzień, tym razem udajemy się na naszą pobliską plażę, którą widzieliście na początku filmu, na te klify i tam stamtąd będziemy oczywiście latali dronem. Więc zapraszam na spektakularne podniebne widoki.
Proszę Państwa, pierwszy lot dronem z Teneryfy. Oby przeżył.
Tego samego dnia nieopodal pobliskiego portu znaleźliśmy fajną piaszczystą plażę. Jak się później okazało, największą jej atrakcją były fale wzbudzone przez nadpływające statki. Wieczory na Teneryfie mijały nam w duchu rywalizacji podczas karcianych rozgrywek, bądź podczas kosztowania lokalnych specjałów tutejszej kuchni.
Happy family.
So there is our basic menu and special.
Okay. Okay, thank you.
A jest.
Mamuś, pizzę z salami.
Tak wiem.
To nasz ostatni dzień, ostatnia kolacja, niestety żegnamy się z Teneryfą. Niestety nasz czas na tej pięknej wyspie dobiegł końca, ale będzie druga część Teneryfy, która będzie poświęcona przepięknemu parkowi, jakim jest Loro Park. Więc jeśli zostałeś z nami do końca, bardzo za to dziękujemy i zapraszamy na kolejne materiały już wkrótce.
Karola gubić.